Jesteśmy w szkole szybowcowej Ligi Przyjaciół Żołnierza. Nowe, ulepszone metody szkolenia pozwoliły na znaczne skrócenie okresu wstępnego dzielącego młodych adeptów szybownictwa od gorąco wyczekiwanej chwili pierwszego startu. Dawniej stosowano przy nauce szybowce jednomiejscowe. Dziś ćwiczenia odbywają się pod okiem instruktora w dwumiejscowej maszynie typu Żuraw. Za chwilę samolot wyholuje nas do lotu ćwiczebnego. Uwaga! Start! A teraz śmiało! Nic się nie da porównać z radością pierwszego lotu. Szybowiec jest dwusterowy. Instruktor może w każdej chwili skorygować ewentualny błąd młodego pilota. W takich warunkach nauka idzie znacznie szybciej. Mija kilka tygodni i wreszcie nadchodzi chwila najgoręcej wyczekiwana. Samodzielny start na szybowcu jednoosobowym. Aż trudno uwierzyć, że tego wszystkiego można się nauczyć w trakcie sześciotygodniowego szkolenia. Od dziś Zygmunt Jankowski może o sobie powiedzieć: jestem pilotem.